Wprowadzać te wszystkie aspekty i elementy, żeby to funkcjonowało możliwie jak najlepiej w polskiej lidze sportowej. Na razie dobrze funkcjonuje ekipa M1 EDEN i już z zawodnikiem tej ekipy możemy chwilę porozmawiać. Zatem przeskakujemy do Rewa, który powinien na nas czekać. I tak też się dzieje. Dobry wieczór, Karol, cześć.
Siemka, siemka.
Czy te zmiany w XCOMago w jakikolwiek sposób wpływały na ciebie, na drużynę, na przygotowanie do tego meczu? To, że mamy Krasnala, to, że mamy już MHL-a, czy tak naprawdę tutaj nie ma to żadnej różnicy? Wy chcieliście wykonać swoją robotę w tym spotkaniu.
To znaczy, wydaje mi się, że jednak zmiana ułatwiła nam wygranie tego Vertigo. Jednak znaczy zdecydowanie agresywniejszym snajperem, gdzie jednak by to nas kontrowało w pewien sposób. A jeśli chodzi o przygotowanie, no to tak samo jesteśmy nieprzewidywalni, tak samo oni są nieprzewidywalni, tak.
A czy z perspektywy w takim razie czasu tych zmian i tego, co dotychczas udało wam się osiągnąć w PG Dywizji Mistrzowskiej, czy taki jeden punkcik z XCOMago jest dla was raczej satysfakcjonujący, czy raczej dzisiaj po tym meczu będziecie czuć niedosyt?
No, wydaje mi się, że jednak te Inferno było do wygrania. Byliśmy w stanie to dokończyć. Poszło kilka głupich decyzji, kilka głupich rund, jak na przykład wyszli egzekiem na B, zbyt późna rotacja i się posypało później potem CT. Jednak te dwa punkty byłyby lepsze zdecydowanie i w to mierzyliśmy w sumie.
Mhm.
Powiedz, Karol, bo już w PLE zasłynęliście na pewno z tego, że to Vertigo zawsze będziemy tutaj mieli na uwadze, że możecie chyba z każdym tak naprawdę powalczyć o zwycięstwo, ale no właśnie, gdzieś biorąc pod uwagę na przykład ten dzisiejszy rezultat, gdzie ten Dust wam dość mocno odjechał i to Inferno, gdyby nie wygrany pistol w drugiej połowie, też tak naprawdę mogłoby być bardzo zdystansowane przez XCOMago. Wy macie, jak oceniasz wasz map pool? O to mi chodzi. W sensie, czy to nie jest czasem case, nad którym musicie popracować twoim zdaniem wciąż?
Jednak tego czasu nie ma tak dużo, bo jednak Richie praca, ja szkoła, Kriti szkoła i Olimp też praca i nie jesteśmy w stanie dopracować wszystkich map tak bardzo do perfekcji. Natomiast wydaje mi się, że będzie to wystarczające na ten moment.
Okej.
Kurczę, ale mimo wszystko jakoś się bronicie, no bo 3 mecze zagrane, jeden mecz zaległy, 5 punktów już jest. Wy myślicie już w ogóle o tym, co może być w kolejnych tygodniach, że tu zbliżają się mimo wszystko play-offy, no bo spójrzmy prawdzie w oczy. Ci najbliżsi rywale, ci, którzy powinni być was blisko na początku sezonu, są daleko. TPT bez wygranej, no, bez wygranego meczu. SK Gaming dopiero teraz udało im się wygrać pierwsze spotkanie. To mąci wam w głowie i raczej wyrzucacie takie myśli, że już tutaj jest naprawdę okej, że może to iść w taką stronę jak play-offy? Na razie skupiacie się na robocie do wykonania mecz po meczu, czy już jest taki delikatny uśmiech, bo kurczę, ten start sezonu jest naprawdę niezły.
Dobrze będzie w momencie, kiedy dostaniemy się do playoffów, gdzie w playoffach powalczymy, wtedy będzie ten uśmiech na twarzy. Na razie to walczymy.
No to na ten uśmiech czekamy. Dzięki, Karol, za wyczerpującą rozmowę, dzięki za wyczerpujące spotkanie. Długie, zatem odpoczywajcie teraz, pracujcie nad kolejnym meczem. Do usłyszenia.
Dzięki wielkie, dobranoc.
Tam już delikatny uśmiech się pojawił, a jeszcze playoffów nie ma, no
No pewnie, że tak. No pewnie, że tak.
Ale jeżeli
także udało się, udało się.
Jesteśmy blisko półmetka, tak? Czyli już weryfikujemy to, z czym przyszli do sezonu.